Gościem tegorocznej inauguracji roku akademickiego w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie jest pani profesor Monika Stanny, ekonomistka i geograf społeczno-ekonomiczna, doktor habilitowana nauk ekonomicznych, dyrektorka Instytutu Rozwoju Wsi i Rolnictwa Polskiej Akademii Nauk, członkini dwóch komitetów Polskiej Akademii Nauk, Nauk Demograficznych oraz Komitetu Przestrzennego Zagospodarowania Kraju. W tym roku powołana jako pierwsza kobieta na członka zagranicznego Narodowej Akademii Agrarnych Nauk Ukrainy. Prowadzi badania z zakresu ekonomii przestrzennej, ekonomii rozwoju, demografii. Zainteresowania naukowe obejmują kwestie społeczno-ekonomicznych uwarunkowań rozwoju obszarów wiejskich. Analizuje procesy ludnościowe, dezagraryzacji, spójności terytorialnej. Pani profesor, przede wszystkim bardzo dziękujemy za zaproszenie do tego niezwykłego miejsca. Jesteśmy w Pałacu Staszica.
Dzień dobry, bardzo również dziękuję. Dziękuję za zaproszenie z kolei przez Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego do tak super zaszczytnego i bardzo poważnego wyzwania, jakim jest zaprezentowanie wykładu inauguracyjnego.
Pani profesor, zapytam trochę prowokacyjnie. Czy wieś, obszary pozawiejskie i rolnictwo są wciąż sexy? Czy współczesne postrzeganie tego obszaru gospodarki, badań naukowych, miejsca pracy dla wielu profesji brzmi atrakcyjnie i wiąże się z pozytywnym odbiorem?
<laughs> Zapytała Pani, użyła Pani takiego słowa, które warto, bym powiedziała, trochę rozebrać. No to też prowokacyjnie odpowiem. A czyż może być coś bardziej pociągającego niż taka soczysta truskawka kupiona prosto z pola? Albo fakt, że no właśnie, mamy 36 milionów Polaków, których karmi 360 tysięcy rolników produkujących na rynek. To jest nie dwa razy więcej, a 100 razy więcej ludności, którą może wykarmić rolnictwo. Czy w tym nie jest ukryta jakaś supermoc? No więc od takiej trochę dygresji, można powiedzieć, do Pani pytania, może tak skupmy się bardziej, czy przejdźmy do takiego analitycznego spojrzenia. Z jednej strony mamy taką sytuację, że każdy z nas, z konsumentów, Szuka na wsi spokoju. Chciałby kupić wiejski chleb. Chciałby mieć swojską kiełbasę, jaja od kurek szczęśliwych z wolnego wybiegu. No i oczywiście pomidory w słońcu wyhodowane. I to jest super opakowanie marketingowe. Trochę tak kupujemy taki romantyczny mit wsi. Natomiast z drugiej strony, kiedy mamy osobę, która dojeżdża ze wsi do miasta, z tej wsi peryferyjnej, to od razu pojawiają się nam w głowie pewne takie skojarzenia mniej pozytywne, że ta osoba ma trudniej, że ta osoba być może jakby ma gorsze warunki do rozwoju, jest na jakichś takich peryferiach. No to wszystko oczywiście przekłada się na taką sytuację, że z jednej strony mamy właśnie ten idylliczny mit wsi, a z drugiej strony nie do końca czujemy codzienność i trud ludzi, którzy tam żyją i pracują. Więc to jest taki trochę paradoks współczesności. Właściwie chyba jeden z największych paradoksów współczesności, ta taka dualne postrzeganie obszarów wiejskich. Ale wieś to nie tylko rolnictwo, to bym chciała zastrzec, bo o ile nam się wieś zazwyczaj kojarzyła z rolnictwem, bo jeszcze jak wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, to 40% mieszkańców wsi zajmowała się rolnictwem. Dziś to jest pewnie około 10%. To wieś dziś nie jest jakby tylko rolnictwo, choć wieś to miejsce życia i działalności gospodarczej ludzi, ale też miejsce pracy i życia wielu różnych profesji. To jest miejsce nowoczesnych usług, transferu technologii, no chociażby odnawialnych źródeł energii, bioekonomii, biomedycyny, hotelarstwa, usług różnego rodzaju. Więc tych dziedzin można wymieniać dużo i to też nie jest tylko miejsce pracy rolnika, leśnika, zootechnika czy nie wiem, ogrodnika, ale przecież to jest miejsce pracy weterynarza, inżynierów budownictwa, architektów, różnych architektów, nie tylko tych od zieleni, technologów, inżynierów, technologów produkcji, logistyków. No, można naprawdę bardzo tych profesji dużo, dużo, dużo wymieniać. Tak więc na wsi zdarzają się procesy, które które jakby stymulują wyzwania, z którymi się musimy mierzyć. To są przede wszystkim wyzwania klimatyczne, wyzwania technologiczne, bezpieczeństwo, wyzwania geopolityczne, bo przecież żywność to jest to, co powinniśmy zabezpieczyć, no i wyzwania demograficzne. Więc jeżeli popatrzymy na wieś jako na miejsce, takie laboratorium tych przemian i postawimy pytania właśnie, czy jesteśmy w stanie sprostać tym wyzwaniom na tych obszarach, gdzie jest dużo niższa gęstość zaludnienia, gdzie jest dużo dalej wszędzie, ale z drugiej strony ta technologia pomaga nam, czy no, chociażby postęp technologiczny pomaga nam przezwyciężać te trudności, to czy jesteśmy w stanie mitygować, czyli w pewnym sensie przeciwstawiać się tym wyzwaniom, chociażby takim jak kurczenie się ludności. Odpowiadać na pytania właśnie, ilu nas do tego pieczenia chleba będzie potrzebnych. No, to są pytania, które są bardzo atrakcyjne na dzień dzisiejszy.
Pani profesor, postawmy tutaj kropkę. Zapraszamy serdecznie na inaugurację roku akademickiego w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie 30 września o godzinie 11. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję.